Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Za mną nasz główny bohater, czyli B M W X sześć, które zabezpieczymy bezbarwną folią ochronną w opcji Full Front, także tylny zderzak, progi. Na resztę elementów lakierowanych położymy powłokę ceramiczną, po to, by ten samochód pięknie się szklił i jeszcze bardziej wyróżniał na ulicy. Zabezpieczymy również felgi, szyby, zaimpregnujemy wnętrze, a teraz będziecie mieli przebitki z prac na tym samochodzie. Takie rzeczy też się, takie rzeczy też się zdarzają. <laughs> Jak możecie zauważyć, B M K ma przejechane dopiero dwieście pięćdziesiąt siedem kilometrów, a pokażę Wam, jakie uszkodzenia lakieru i defekty są na progu. Tutaj możecie zauważyć dosyć głębokie rysy już w nowym samochodzie. Ale to nic straconego, zrobimy tutaj korektę tego lakieru, wypolerujemy, usuniemy je w stu procentach, a kolejnie ten próg zabezpieczymy bezbarwną folią ochronną, tą część zewnętrzną, jak i tutaj możecie zobaczyć, część wewnętrzna już jest wyklejona folią.
Tak, żeby właściciel przy wsiadaniu i wysiadaniu z samochodu nie obijał. Konrad właśnie zabezpiecza te piękne dwudziestodwucalowe felgi. Szczególnie warto je zabezpieczyć powłoką ceramiczną z tego względu, że one są w czarnym lakierowaniu. Dzięki powłoce ceramicznej pył z klocków hamulcowych będzie łatwo usunąć, nie będą powstawały zacieki z chemii i też jeżeli chodzi o mikrozarysowania, będą one zminimalizowane. W tej B M C też wykonujemy pełen detailing wnętrza, czyli najpierw czyścimy wszystkie materiały, mimo że samochód jest nowy, po to, by kolejnie je zaimpregnować, by mniej się zużywały, dłużej służyły jako nowe. I zaczynamy od dokładnego odkurzania, wydmuchania całego kurzu z wszystkich zakamarków. Kolejnie impregnujemy wszystkie materiały tekstylne. Kolejnie przechodzimy do czyszczenia elementów ze skóry, jak koło kierownicy. W tej B M C jest naprawdę dużo tej skóry, bo i cała deska rozdzielcza jest obszyta, i podłokietnik, i boczki drzwi, także te wszystkie elementy też będą zaimpregnowane. I na przebitkach też jeszcze będziecie mogli zobaczyć, jak Konrad czyści materiały z tworzyw sztucznych, czyli potocznie mówiąc plastiki, takie elementy jak progi. Na te elementy po wyczyszczeniu dokładnym będziemy je zabezpieczali dedykowanym dressingiem z All Time Detailing oczywiście. Dzięki temu wytworzy się na nich powłoka antystatyczna, będą one mniej łapały kurz i będą fajnie, naturalnie wyglądały. No, dzisiaj mamy dzień z B M W. Za mną X sześć, którą oklejamy P P F-em, jak mogliście zobaczyć wcześniej na przebitkach, a tutaj mamy dużo, dużo starszy samochód, bo B M W pięć G T. Auto ma przejechane trzysta tysięcy i zobaczcie, jak przygotowaliśmy komorę silnika. Była ona mega zabrudzona, teraz został silnik dokładnie wyczyszczony i zabezpieczony oczywiście dressingami, tak żeby ten kurz mniej siadał i łatwiej, żeby ją było wyczyścić potem. Dodatkowo w B M W zajęliśmy się też detailingiem wnętrza. Wyczyściliśmy dokładnie całe to wnętrze, zaczynając od dokładnego odkurzania. Yy, wyczyścili tapicerkę skórzaną, zaimpregnowali ją, wszystkie plastiki wypędzelkowaliśmy, także możecie teraz zobaczyć, jak świetnie wnętrze wygląda w samochodzie, który ma trzysta tysięcy przebiegu. Oprócz całego frontu samochodu oklejamy też tylny zderzak. Będzie on oklejony razem z tym tylnym dyfuzorem. Okleimy też takie elementy jak Te poszerzenia nadkoli bocznych od e, tego pakietu M-Sport. Te elementy są najbardziej wysunięte, najbardziej e, podatne na jakieś uszkodzenia, także jak wcześniej mogliście zobaczyć, e, jeżeli chodzi o działanie folii, żadne kamienie, e, klucze czy otarcia nawet e, przy jakichś delikatnych szkodach parkingowych nie będą im straszne. Wypadki przy pracy też się zdarzają. No i niestety wszystkie plastry nam się już pokończyły, ale nic straconego. Będzie profesjonalny opatrunek. I mamy to. Pacjent rokuje, także będzie dobrze wszystko. <laughs> Jak widzicie, prace przy B M W X sześć dobiegły końca. Teraz będziecie mieli przebitki, jak nam to auto wyszło. Pracy może nie widać, ale auto jest zabezpieczone w pełni bezbarwną folią ochronną, także oglądajcie.